Cześć, witajcie widzowie, ja jestem oczywiście Radojones i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam lokalizację kodów w kasynie. Także zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę w górę oraz suba, lecimy po 200. No jest dobra, możemy kody znaleźć, jesteśmy już w kasynie i kod możemy znaleźć o tutaj w tym obszarze, jest na przykład chyba gdzieś tutaj, dokładnie nie pamiętam, ale gdzieś tutaj w obszarze można znajdować taki kod. Kod może być tutaj. Już nawet jak widzicie teraz jest tu właśnie w tym miejscu ten kod. O tutaj właśnie. No i gdzie jeszcze może być kod? Kod może być o tutaj w tych prostokątach. Warto je sprawdzać, bardzo często tu są, bo jeszcze zapomniałem o tej lokalizacji kodu. Tutaj, tam na samej górze może znajdować się kod. No i jeszcze kod możecie znaleźć tutaj, no i chyba tutaj. No i jeszcze kod jest tutaj w tej ladzie. Z tej strony z lewej jest, tutaj może być kod. No i z prawej strony też może być kod. O właśnie tutaj. No i ostatni kod w tym odcinku, jaki chciałbym pokazać, znajduje się na tej ścianie. O właśnie gdzieś tutaj. Ten kod się znajduje bardzo często, on się wtapia strasznie, moim zdaniem się tutaj wtapia kod, więc polecam sprawdzić, bo tu bardzo często go się wtapia i jakoś bardzo widoczny to on po prostu nie jest. Więc jeśli chodzi o ten film, to na tyle. Jeśli dodadzą jakieś nowe lokalizacje kodów, możecie zawsze pisać już w komentarzach. Ale ja nagrywam to w tym momencie w lipcu, no i w tym momencie właśnie te kody znajdują się w tych miejscach. Może kiedyś na przykład zmienią lokalizację. Nie wiadomo. Zobaczymy. Ale jak na razie te kody znajdują się właśnie w tych miejscach. Także to tyle. Nara.